Na tym treningu skupimy się na wzmocnieniu mięśni nóg i pośladków z naciskiem na pośladki i będziemy do tego celu potrzebować krzesła albo jakieś pufy, taboretu, czegokolwiek, ważne, żeby mieć podpórkę i zgrzewka z wodą, bądź butelka wody mineralnej, bądź jakiekolwiek obciążenie. Ono nam będzie potrzebne tak naprawdę tylko do jednego ćwiczenia. No to zaczniemy. Zaczniemy sobie troszeczkę od mobility. Popracujemy nad rotacją wewnętrzną i zewnętrzną w stawie biodrowym, tak żeby potem Wasz pośladek pracował lepiej. I tutaj, kochani, ustawiamy sobie nogi w ten sposób, żeby kolano miało 90 stopni i 90 stopni i również, żeby między Waszymi udami był kąt 90 stopni. I z tej pozycji będziemy zmieniać stronę. Najpierw tylna noga idzie do przodu, przednia, hop, uginasz i zmieniasz stronę. Za każdym razem starasz się lekko docisnąć kolano i pośladki do podłogi. I lecimy, hop, hop. Możesz odchylać się do tyłu. Możesz też mieć ręce tutaj z tyłu. Wybierasz swoją wersję. 5. Pilnuj tych 90 stopni w kolanach, to jest bardzo ważne. Hop, hop. 8. Dociskaj lekko kolanko. 9. Super. 10. Lecimy tak do 20. Na dzisiejszym treningu będziemy pracować nie na czas, a na liczbę powtórzeń. Będzie dużo. Myślę, że pośladek nam dosyć mocno spłonie. Mam taką nadzieję. Hop, hop. 6. Tak. Tutaj dodatkowo w tym ćwiczeniu, jak odchylasz się do tyłu, czujesz, że musisz trzymać mięśnie brzucha. W związku z tym od razu nam się ten brzuch aktywuje, zanim zaczniemy właściwy trening. Super. Dobrze, zatrzymujemy nogi w ten sposób. 90-90 stopni, tak? Skręcamy się teraz do tej nogi, która jest z przodu i kładziemy się na podłodze w ten sposób, żeby nasza klatka piersiowa, nasze kolano, żeby było dokładnie w miejscu klatki piersiowej. Powinniście czuć mocno rozciągnięcie tego pośladka, na którym leżymy. Jeżeli nie czujecie, to znaczy, że trzeba się troszeczkę bardziej przesunąć i bardziej nakryć ciężarem ciała tą nogę, która jest z przodu. Chwilę tak wytrzymujemy. Myślę, że jakieś około 30 sekund na stronę. Do minutki, dobra, zamieniamy strony, już wiecie jak. Hop, hop. Znowu 90, 90, skręcamy się do nogi, która jest z przodu. Kładziemy się tak, żeby klatka piersiowa, środek klatki piersiowej dokładnie był na środku kolanka. Wytrzymujemy tak około pół minutki do minuty. Powinien się rozciągać tutaj teraz pośladek tej nogi, na której leżycie.
Super, mamy zrobione. Ok. Przechodzimy teraz na matę. Na macie robimy deseczkę, stopy na szerokość maty, nawet troszeczkę szerzej. Uginamy kolana i poparcie robimy takiego psa z głową w dół, jak z jogi, tylko szeroko kolana. I idziemy tył, hop, hop, hop. Do pozycji deski wkładamy łokcie między kolana. Staramy się <laughs> wypchnąć klatkę piersiową do przodu. Chwilę przytrzymujemy i idziemy znowu do przodu. Deseczka, zepnij brzuszek. 3, 2, 1. Ugnij swoje kolana. Wypnij mocno pupę do tyłu, proste plecy, szeroko kolana i idziemy tył, postaw pięty. Wciśnij łokcie, złącz dłonie, klatka piersiowa do przodu, rozepchaj kolana na zewnątrz. Połóż ręce na podłodze. Idziemy do przodu. Hop. Znowu przytrzymaj chwilę deskę, aktywuj mięśnie brzucha. I tył. Pupa, góra, kolana szeroko. I idziemy tył. Hop, hop, hop. Super. I ostatni raz do przodu. Ugnij kolana. Pupa, góra. I lecimy tył. Hop. Rozepchaj łokciami kolana. Zwróćcie uwagę, nie tutaj, tak? Tylko łokcie rozpychają kolano, proste plecy. Ułożymy się. Ok. Złap teraz za palce stóp i rozciągniemy sobie jeszcze tylną taśmę. Prostujemy kolana i uginamy mocno. Klatka przód. Hop, hop. 2. Tak 5 razy. 3. 4. 5. Ostatni raz. Hop, roluj kręgosłup góra. Super. Jedno ćwiczenie teraz wykonamy aktywujące na nogi. Ok, stajemy stopy na szerokość bioder i robimy wypad do tyłu. Hop. Idziemy do góry, przytrzymujemy do 3 sekund. Raz, 2, 3. Ta sama noga, 5 razy. Raz, 2, 3. Super. Raz, 2, 3. Jeszcze 2 razy. Raz, 2, 3. Raz, 2, 3. Ostatni raz. 2, 3. Świetnie. Druga noga to samo. Raz, 2, 3. O, teraz liczymy. Raz, 2, 3. Dobrze. Hop. Raz, 2, 3.
Raz, dwa, trzy. Ostatnie dwa razy. Raz, dwa, trzy. I ostatni. Raz, dwa, trzy. Świetnie, kochani. Mamy zrobione. Myślę, że jest Wam cieplej. Tu na razie moje obciążenie odstawię. Będziemy wykonywać 4 ćwiczenia. W pierwszej serii wykonujemy w zasadzie 3 ćwiczenia, <laughs> ale jedno wykonujemy i na prawą, i na lewą nogę, dlatego policzyłam je jako 2. Wszystkiego robimy po 30 razy w pierwszej serii, w drugiej serii po 20, w trzeciej serii po 10. Ok? Ja będę robić oczywiście z Wami. Do pierwszego ćwiczenia potrzebujemy krzesła. Krzesło najlepiej jest sobie oprzeć, tak żeby ono było stabilnie ustawione. Ustawiamy jedną nogę na krześle. Ja zrobię to, kochani, bez obciążenia, ale oczywiście jeżeli chcecie, możecie złapać tą butelkę czy tą zgrzewkę, to co macie, no a 30 to będzie wtedy bardzo dużo. No dobra, jak jesteśmy gotowi, to uwaga, robimy wypady na jednej nodze. Hop. Teraz zwróćcie uwagę, jedną nogę mam podpartą o krzesło, mam na maksa proste plecy. Hop. Cały ciężar ciała jest na tej przedniej nodze. Wypinasz pupę do tyłu, czyli robisz tak jakby przysiad na przedniej nodze. Staraj się w ogóle nie pracować tą nogą, która jest na krześle. Tu mocno wbijasz tą przednią piętę. 30 razy na stronę. Ja już mam 15. Popatrzcie, wypinam pupę do tyłu, żeby na maksa ją rozciągnąć, a to przednie kolanko lekko rozpycham na zewnątrz. 18, 19, 20, jeszcze 10 na tą stronę. No ja już pupę czuję. Pierwsza seria. 2, świetnie. 3, mocno spięty brzuszek. 4, 5. Nie jest to takie proste, co nie? 6, 7. Cały ciężar ciała na tej przedniej nodze, napięcie. Super, mamy zrobione. Zmieniamy sobie nogę. Nie ma tutaj przerwy. Cała stopa jest doklejona i proszę bardzo, lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zwróćcie uwagę, ja wypinam pupę do tyłu. 6, 7 i mocno wychodząc do góry, cały ciężar ciała spoczywa na tej przedniej nodze, na tej, która jest na podłodze. Ja tą nogą się prostuję, nie tą, która jest na... Nie tą, która jest na podłodze. Sorry, na krześle. 16 razy za nami.
Jeszcze 10. Brzuszek mocny. 5. Super. 6. 7. Ostatnie 3. Ostatnie 2. Ostatni. Świetnie. Mamy zrobione. Krzesełko można dać na bok. Kochani, kolejne ćwiczenie. Przysiad szeroki ze wspięciem na palce. No to lecimy. Skład. Hop i wspięcie. Pupa daleko do tyłu i wspięcie. Hop. Proste plecy. Mocno dopnij pupę. Po to jest to wspięcie na palce, żebyście jeszcze mocniej dopięli pupę. Jest 30. Oczywiście, jeżeli ktoś chce, może wziąć obciążenie. To już od Ciebie zależy. 15. A, dawaj, dawaj. 20. Raz, dwa, trzy. Super. 4, 5. Ostatnie 5. I luz mamy zrobione. Kładziemy się. No i teraz nam się przyda obciążenie. Ustawiamy stopy na szerokość bioder. Kładziemy sobie obciążenie. Bardzo ważne. Tu dolne żebra wbijamy, tak żeby unosić biodra, prostować biodra za pomocą pośladka, nie za pomocą odcinka lędźwiowego. Hop. Mocno. Postaraj, pomyśl sobie, że twoje żebra tutaj to jest szczęka rekina. I ona się z góry zamyka. Lekko, gwarantuję Wam, że poczujecie wtedy jeszcze bardziej pośladki. Dyszka za tobą. Dawaj, dawaj, jeszcze 20. W pierwszej serii pamiętacie, wszystkiego po 30. Jeszcze, kochani, zwróćcie uwagę na nogi, one nie mogą być tak. O, nogi, kolanka muszą być lekko otwarte. U górze przytrzymaj to spięcie. Świetnie. 19, 20, jeszcze 10. Ja już czuję pupę. Raz, dwa, trzy. Świetnie. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Super. I mamy 30, mamy nasze 3 ćwiczenia. Mamy teraz, mam włączony czas, wy tego nie widzicie. Zróbcie sobie pół minutki, minutkę przerwy. W drugiej serii będziemy pracować po 20 razy, w trzeciej serii wszystkiego zrobimy po 10. Oh, weźcie sobie łyczek wody koniecznie, otwórzcie okno, jeżeli jesteście w domu. Super. Bardzo fajnie Wam poszło. Poprawiamy getry. Dziewczyny i chłopaki. Chłopaki raczej w spodenkach, nie? Dziewczyny w getrach, chociaż też panowie ćwiczą ostatnio w getrach, bardzo fajnie. Dobra. Słuchajcie, u mnie minęło pół minuty, ja jestem już gotowa, mam nadzieję, że Wy też. Startujemy. Jedna noga z tyłu na krzesełko i proszę bardzo, lecimy 20 sztuk. Pamiętaj, wypinaj pupę, hop. Mocno tu wypinaj pupę i tu kolano pchaj na zewnątrz. Cały ciężar ciała z tej nogi, która jest na podłodze. 8, 9, 10. Świetnie Wam idzie. Raz, dwa, trzy, cztery. Super. 5, jeszcze tylko 5. 5, 4. Czujecie? Okej. Świetnie, 20 zrobione. Druga strona. Sorry, nie ta noga. Druga strona, tak? Proste plecki, ściągnięte łopatki, spięty brzuch. I lecimy. Raz, dwa. Przednie kolanko pchaj na zewnątrz. Trzy. Super. 8, 9, jest 10, jeszcze 10. Raz, bardzo dobrze. Dwa, trzy, cały ciężar ciała na tej nodze, która jest na podłodze. 4, dawaj, dawaj. 5, 6, 7, 8, 9, 10, super. Mamy zrobione. Trzecie ćwiczenie, dziewczyny i chłopaki. Przysiad, wspięcie na palce 20 razy. Gotowi? To lecimy. Hop.
Mocno tutaj pupa do tyłu, szeroko kolana i wspięcie na palce do góry. Hop, super. 7, 8, 9, 10, jeszcze 10. Raz, 2, 3, 4, 5. A, jak tam wasze pośladki? Moje palą. Jeszcze ostatnie dwa. Super. Mamy to. Trzecie ćwiczenie. Dobra. Dziewczyny i chłopaki, jesteśmy na podłodze. Obciążenie kładziemy na pupę, stopy ustawiamy równolegle, ale będziemy pamiętać o tym, żeby otwierać kolanka. Ściągamy łopatki, dolne żebra wbijamy i lecimy, proszę bardzo. Raz. Hop. Dwa. Trzy. Mocno pracujemy pupą. 4. 5. Najlepiej by było 6, jeżeli robicie bez obciążenia. Ustawić kciuki na zewnątrz, żeby ustawić, jak mam teraz lewą rękę, tak? Łopatki w rotacji zewnętrznej. Nasze barki. Po to, żeby jeszcze lepiej aktywować mięśnie na plecach, które oczywiście są połączone z pośladkami. Ale jeżeli masz obciążenie, może być ciężko, bo obciążenie może chcieć upaść ci na buzię. Jeszcze 3, jeszcze 2, ostatni i luz. Super, pół minutki, minutka przerwy. O! Łyczek wody. Jak się macie? Wszystko w porządku? Kochani, ostatnia seria przed nami. Wszystkiego robimy po 10. Czyli mało. Jak tam? Jest ok? Czujecie? Dobra, minęło 20 sekund. Powolutku możemy wstawać. Dobra, u mnie jest pół minutki. Będę startować. Nie ma co przedłużać, nie? Lecimy z tematem. Hop. Jedna noga z przodu. Proszę bardzo, 10 razy. Raz. Hop. Pupę wypinaj do tyłu. 2. Mocno przednia pięta na podłogę. 3. 4. 5. Super. 6. 7. 8. 9. 10. Super. Zmieniamy stronę. O, już zmęczenie daje o sobie znać. 10 na drugą nogę. Wypinaj pupę do tyłu. 2, 3, 4, świetnie. 5, kolanko szeroko, pamiętaj, 6. Ojej, już naprawdę nie mam siły. 7, 8, a dawaj, dawaj, jestem z tobą. 9, 10, ekstra. Kochani, drugie ćwiczenie, skład, wspięcie na palce. Startujemy, skład, wspięcie, skład, wspięcie. Mocno dopnij pupę. 4, super. 5, 6, 7, 8, 9, 10, ekstra. Kładziemy się. Tu będę mieć dla Was niespodziankę na koniec. Dlatego położę się drugą stroną, tak żebym widziała stopę, ok? Kochani, wykonujemy 10 wznosów bioder i na koniec izometrycznie trzymamy w górze. To lecimy 10, raz, dwa, wy już wiecie jak, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10 i trzymamy. Okej, trzymaj, trzymaj, trzymaj. Mocno spięty brzuszek, ściągnięte łopatki, pośladki spięte. O, pracują. Dawaj, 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 jeszcze trzymamy. Izometrycznie na sam koniec. Pupa lubi pracować. Ile już trzymamy? Już 20 sekund. Dajemy czadu? Dacie czadu? Dacie radę minutkę? No to lecimy. O kurczę. A teraz już pali na maksa. Uff. Dawaj, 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 dawaj. Trzymaj sobie obciążenie. Ile tam mamy? O, kochani, 40 sekund minęło, dasz radę jeszcze 20. Wytrzymaj. Wytrzymaj. O, jeszcze, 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 jeszcze. Naprawdę malutko zostało. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i luz. O, odkładamy. Zobaczcie, tak ćwiczyłam intensywnie, że aż mi wypadło obciążenie. Super, napijcie się łyczek wody. No taki krótki trening, ale myślę, że udało Wam się zmęczyć troszeczkę. Skończyła się. Słuchajcie, chwilę jeszcze rozciągniemy pupę na koniec. Bardziej chodzi tutaj o to, żeby Wam spadło tętno, żebyście się uspokoili, uspokoili Wasze serduszka, zanim wrócicie do swoich normalnych czynności. Już się chyba odwrócę tyłem. Połóżcie się na plecach. Zróbcie 4 głębokie wdechy.
Super. Połóżcie prawą nogę na lewym udzie. Przyciągnijcie lewe udo na siebie. I teraz tak, przyciągaj, tutaj widzicie za piszczel lewą nogą, a <laughs> lewą ręką, prawą ręką odpychaj sobie nogę na zewnątrz. Wytrzymaj tak około pół minutki do minutki. Pamiętaj o oddechu, oddychaj głęboko. Świetnie. Druga strona to samo. Najpierw przyciągnijcie po walerze, pooddychajcie. Złapcie za piszczel. Prawą ręką prawą nogę, lewą ręką odpychajcie. Tak wytrzymajcie pół minutki do minutki. Przez boczek wstajemy. Kochani, ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za dzisiaj. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten trening i do zobaczenia na następnych. Brawa dla Was, buziaczki. Pa, pa!